Wiarygodny i myślę,
Ruszaj go.
Nie, nie,
nadało mi to
Pacjencie.
Się sam porusza.
przeciętnego społeczeństwa.
Pacjent.
Ej, kurwa mać.
Typowa masa.
Masa.
Oto
Pacjent.
Masa krytyczna.
Masa.
nowy człowiek skonstruowany na hel.
Ciągnę kałacha, turbana i samoloty do Ameryki w tym momencie dla niego, kurwa.
Jeszcze trochę i odleci. Niestety musieliśmy mu zabandażować
Czasoprzestrzeń.
Czasoprzestrzeń jest
głowę, ponieważ różne dziwne substancje się z niej wydobywały.
Pokaz lotu.
I ogólnie
pokaz lotu.
Ale macie
Leć.
ofiara mobbingu i kurwa
wyobraźnię.
Malwersacji, pączkowania i malwersacji.
Leć.
To kurwa.
w dekatyzowanym dżinsie
Chodź tu, ja się.
Przepraszam.
kapuje swego proboszcza.
Patrz, jak lata.
Ja nie chciałem.
Patrzcie, to prawie jak pasterka.
Motylek.
Motylem jestem.
Motylem jest, a.
W dmuchawce lata świat.
Chodź się.
Czy wygląda na ktoś, który jest przeciętnym członkiem tego społeczeństwa, które konsumuje codzienny chleb?
A my, reżyserzy, wiemy, że to wszystko jest ogólnie
Pedro Almodovar.
si i kurwa Patrick Swayze.
Patryk to jest zajebisty Hasselhoff.
Jako mój pomagier.
Tak ja powiedziałem, że tak David Hasselhoff, to było.
Zenek one day.